W siódmym odcinku poradnika Rozlicz się z fiskusem pokażemy Państwu krok po kroku, jak wypełnić i wysłać zeznanie podatkowe przez internet.
Aplikacji. Mamy po, mamy po lewej stronie zakładki.
To naprawdę nie jest takie trudne.
I tak w zakładce. Nie jest trudne. Postaram się Państwu pokazać, jak wygląda strona e-deklaracji, gdzie my powinniśmy szukać potrzebnych informacji, jak krok po kroku zainstalować samą aplikację, tak? Po czym pokażemy, pokażemy, w jaki sposób wypełniamy zeznanie i w jaki sposób wysyłamy nasze zeznanie podatkowe drogą elektroniczną bez użycia kwalifikowanego podpisu. Na samej stronie e-deklaracji mamy po, mamy po lewej stronie zakładki. I tak w zakładce do pobrania mamy możliwość pobrania wtyczki plugin niezbędnej przy składaniu dokumentów bezpośrednio z interaktywnych formularzy. Są to formularze, które posłużą nam do złożenia naszego zeznania podatkowego bez kwalifikowanego podpisu bądź z podpisem kwalifikowanym. I aplikacja e-deklaracje desktop umożliwiająca złożenie formularzy elektronicznych bez, bez podpisu kwalifikowanego. I na początek chciałabym się skupić tutaj na tej aplikacji, e, dlatego że mm, można ją zainstalować w bardzo prosty sposób e, i jak Państwo e, sami się przekonają, e, w, w tej aplikacji mamy wszystkie formularze, które możemy złożyć bez kwalifikowanego podpisu. Kiedy aplikacja już zostanie zainstalowana na naszym komputerze, pojawi nam się okno główne i w pierwszej kolejności pojawi się okno do ustalenia profilu. My tutaj tego nie widzimy, dlatego że jest to wersja testowa, tak, szkoleniowa. Natomiast czemu służy nam profil? Pojawią nam się dwa okienka. Będzie to miejsce na wpisanie imienia i nazwiska i już te dane w utworzonym naszym profilu domyślnym zostaną nam wstawione do naszego zeznania podatkowego bądź do każdej innej deklaracji, którą będziemy chcieli przesłać. Jeżeli zatwierdzimy profil, a może, może, może być ich kilka, tak, tak naprawdę aktywny zawsze może być tylko jeden. Tutaj na samej górze okna głównego widzimy, jaki mamy profil. Mamy w tej chwili profil domyślny Jan Kowalski, natomiast jeżeli byśmy chcieli wejść i obejrzeć wszystkie profile, one tutaj będą wszystkie wymienione i wybieramy ten, który nas interesuje. Zawsze, kiedy chcemy powrócić do okna głównego, korzystamy tutaj z przycisku powrót do okna głównego i mamy cztery zakładki. W pierwszej zakładce będziemy mieli możliwość wyboru formularza, który nas interesuje, który chcemy przesłać do Urzędu Skarbowego. Formularze te zostały podzielone na poszczególne lata i tu chciałabym Państwu zwrócić uwagę, że dany rok Zawiera rok, w którym składamy zeznanie podatkowe. Więc rok dwa tysiące czternasty będzie miał w sobie domyślny rok, za który chcemy złożyć deklarację, rok, y, rok podatkowy dwa tysiące trzynasty, tak, w przypadku zeznań rocznych. Natomiast jeżeli przesuniemy dalej, tutaj już widzimy, mamy deklarację dla podatku od towarów i usług. Są to deklaracje miesięczne i one będą miały tutaj już domyślny rok dwa tysiące czternasty. Przypominam, że z tej możliwości przesłania deklaracji V A T siedem, V A T siedem D i V A T siedem K mogą skorzystać osoby fizyczne, tak? Więc może przejdźmy już do wypełnienia formularza, który nas interesuje. Oczywiście z całej listy my wybierzemy dla przykładu P I T trzydzieści siedem. Pojawi nam się okno informujące nas, e, jakie jest to zeznanie, jaki to jest wariant, tak, i, jaki, i najważniejsze informacje, na które powinniśmy zwrócić uwagę. Oczywiście zaczynamy w pierwszej kolejności od wyboru właściwego, właściwego identyfikatora. W naszym przypadku będzie to PESEL, więc uzupełniamy. Przechodzimy dalej. Jeżeli nasze zeznanie podatkowe będzie, e, będzie zeznaniem złożonym wspólnie z małżonkiem, powinniśmy zaznaczyć drugi identyfikator właściwy, czy to N I P, czy to PESEL i oczywiście go uzupełnić. Już jak widzimy, rokiem domyślnym, za który składamy zeznanie podatkowe, jest rok dwa tysiące trzynasty. Wybieramy sposób, y, y, opodatkowania. My dla naszych potrzeb wybierzemy, że jest to zeznanie indywidualne. I dalej przechodzimy do wyboru Urzędu Skarbowego, do którego chcemy wysłać nasze zeznanie podatkowe. I tu musimy skorzystać z paska rozwijania. Więc może najpierw o, mamy od razu komunikat, jaki to Urząd Skarbowy jest dla nas właściwy, tak? Cel złożenia formularza, e, zaznaczamy, że jest to złożenie zeznania, natomiast oczywiście my możemy składać, e, korekty, e, zeznań podatkowych. Jeżeli zaznaczymy, że jest to korekta zeznania, e, do formularza zostanie podłączony, m, podłączona kolejna strona, będzie to już wyjaśnienie do korekty, tak, które też będziemy musieli uzupełnić. I dalej przechodzimy do wypełniania danych, y, identyfikacyjnych podatnika i tu, jak już widzimy z profilu domyślnego, to o czym mówiłam wcześniej, już zostały przeniesione dane, czyli nazwisko i imię. E, wpiszemy datę urodzenia. E, tu bym chciała Państwu zwrócić szczególną uwagę na format daty. Jest, jest on wymieniony, musi to być dzień, miesiąc i rok i data musi być, y, oddzielona, y, myślnikami.
No i dalej Państwo już wiedzą podstawowe dane, prawda, czyli adres zamieszkania, miejscowość.
Korzystamy, korzystamy z paska, z paska rozwijania. Te pola podświetlone na czerwono to jest dosyć istotna informacja, to są pola obowiązkowe. Więc już na samym wstępie widzimy, co musimy uzupełnić.
Program automatycznie podpowie.
Natomiast Dokładnie. Natomiast e, jeszcze mogą się w trakcie już wypełniania naszego formularza pojawić pola obowiązkowe, a to w zależności od tego, e, co zaczniemy uzupełniać, tak? E, wpiszemy już przychody na podstawie otrzymanych informacji P I T jedenaście bądź P I T jedenaście A od płatników. My tutaj wpiszemy przychody osiągnięte z wynagrodzenia dla przykładu. Jeżeli wpisywaliśmy już przychody, widzimy, że domyślnym polem obowiązkowym jest wysokość pobranych zaliczek. Przechodzimy dalej. O, tu mamy błąd, kwota zaliczek jest wyższa od przychodu, więc mamy kontrolę, jak widzimy. Troszeczkę zmniejszymy.
No, przypominam Państwu oczywiście, że cały czas, że jest to symulacja.
Zgadza się, no to są dane fikcyjne, tak? No nie możemy Państwu tutaj y, zrobić zeznania podatkowego na, na, na prawdziwych danych, absolutnie. Natomiast tak jakby zasada i obsługa całej aplikacji jest taka sama jak w, w wersji, w wersji służącej już przesyłania zeznań na bramkę systemu e-deklaracje, tak?
Tutaj widzieliśmy kwotę dwanaście tysięcy złotych. Życzę Państwu, aby ona była jeszcze większa, sto dwadzieścia na przykład. Wtedy y, przyjemniej będzie nam się rozliczać.
Jak Państwo widzą, już niektóre pola uzupełniają się automatycznie i one będą uzupełniane automatycznie, jeżeli wpisujemy kwotę z poszczególnych źródeł przychodu, tak, to tutaj aplikacja będzie nam już sumowała wysokość osiągniętych dochodów. I to, na co chciałabym Państwu zwrócić szczególną uwagę, to wpisujemy składki na ubezpieczenia społeczne. Dalej będziemy wpisywali składki na ubezpieczenia zdrowotne z otrzymanych informacji P I T jedenaście A. Dlaczego? Dlatego, że widzimy, jest to pole, jest to pole nie, nieobowiązkowe, nie podświetla nam się na czerwono, więc bardzo łatwo może, można to pominąć. Natomiast ja przypominam Państwu, przenosimy wszystkie, wszystkie informacje, wszystkie kwoty, które są wykazane w informacjach P I T jedenaście, P I T jedenaście A bądź osiem C, tak? Uzupełniamy kwotę składek na ubezpieczenia społeczne. Przechodzimy dalej, jak już widzimy, aplikacja sama nam już wyliczyła podatek. Dalej uzupełniamy składki na ubezpieczenia zdrowotne, o których mówiłam.
I tak naprawdę mamy już gotowe wyliczenie. Jeżeli Państwo chcą korzystać z odliczenia, czy to od dochodu, czy to od podatku, powinniśmy załączyć, tak jak do formularza papierowego, P I T O. W jaki sposób to zrobić? Możemy tutaj spróbować wpisać kwotę przysługującego nam odliczenia od dochodu i już otrzymamy komunikat, że kwotę odliczeń należy wykazać w P I T O i z pytaniem, czy załącznik P I T O może, może ma zostać teraz dodany i wyświetlony. My zgadzamy się, że tak, więc już pod samym zeznaniem podatkowym widzimy, mamy już automatycznie P I T O z wypełnioną częścią danych identyfikacyjnych i wystarczy, że uzupełnimy wysokość przysługującego nam odliczenia. Tak jak wspomniałam, jeżeli chcemy wpisać ulgę na internet, wystarczy, że wybierzemy pole kursorem i już mamy informację, kto może korzystać z ulgi na internet. Druga ciekawa rzecz, w polu wyboru, gdzie, gdzie widzimy podatnik, gdzie, gdzie powinniśmy zaznaczyć właściwe kwadraty dla podatnika i dla małżonka, są opcje, gdzie powinniśmy odpowiedzieć na pytanie, czy korzystaliśmy z odliczenia ulgi internetowej za ubiegły rok bądź za lata poprzedzające rok ubiegły, tak? To jest dla sprawdzenia, dla kontroli, czy faktycznie ulga, ulga dla nas jest zasadna. I to, co większość podatników stosuje w swoim zeznaniu, jest to odliczenie z tytułu wychowywania dzieci. Spróbujemy tutaj zastosować tą ulgę. Jeżeli wpiszemy, że ulga przysługuje nam na jedno dziecko, pojawi nam się automatycznie komunikat z pouczeniem o kwocie przychodu, mhm. która zobowiązuje nas, który, do której jesteśmy zobowiązani obliczyć się sami, tak? Jeżeli przekroczymy ustawowy limit, niestety nie będziemy mieli prawa do korzystania z tej ulgi w przypadku wychowywania jednego dziecka. Mówiliśmy to już wielokrotnie, więc myślę, że, że widzowie zasady już znają. Klikamy OK. I aplikacja sama już domyślnie wskazuje nam kwotę siedemset trzy złote dziewięćdziesiąt dwa grosze, więc jeżeli nasze zeznanie podatkowe już jest wypełnione, przed samym wysłaniem powinniśmy sprawdzić poprawność. Jak to robimy? Na każdej stronie formularza znajdują się dwa przyciski. Sprawdź poprawność i wyczyść formularz. Korzystamy z przycisku sprawdź poprawność i otrzymujemy komunikat, że nie wszystkie pola wymagane zostały wypełnione lub wystąpiły inne błędy. Klikamy OK i pojawia nam się informacja, e, jakie pola pominęliśmy, tak? Widzimy, że pominęliśmy w P I T O, sekcję E, to jest numer PESEL, więc musimy przejść do P I T O.
I tu już mamy, widać pola obowiązkowe, i, a lub wpisujemy numer PESEL dziecka, bądź jeżeli nie mamy numeru PESEL, musimy wpisać imię dziecka, nazwisko i datę urodzenia.
Mhm.
Aby przejść do wysyłki, korzystamy z przycisku na dolnym pasku dalej. To tak jak widzimy, możemy na tym etapie już wydrukować nasze zeznanie, możemy zapisać jako kopię roboczą, jeżeli w danym momencie rezygnujemy z przesyłania, tak, możemy zapisać zeznanie jako kopię roboczą i wrócić w każdym innym momencie do, do, do wypełniania zeznania i do wysłania, natomiast my już przejdziemy dalej. Jeszcze raz otrzymamy potwierdzenie i przechodzimy do ekranu, gdzie już mamy wskazane wszystkie informacje dotyczące podatnika, czyli tak zwane dane potrzebne do autoryzacji, a przypominam, to jest identyfikator, w naszym przypadku jest to numer PESEL, nazwisko, pierwsze imię, data urodzenia i kwota przychodu za dwa tysiące dwunasty rok. Poniżej mamy wymienione wszystkie formularze, z których możemy wskazać nasz przychód. Wpisaliśmy kwotę przychodu, kontynuujemy wysyłanie i pojawia nam się już komunikat o wysyłaniu formularza z zwróconym już numerem referencyjnym. Ten numer referencyjny posłuży nam do pobierania urzędowego poświadczenia odbioru. I już ostatni krok to już jest sama wysyłka. Otrzymujemy potwierdzenie z numerem referencyjnym, klikamy koniec i musimy wrócić do okna głównego, żeby spojrzeć, co się stało z naszym zeznaniem. Przechodzimy do moich rozliczeń. Moje rozliczenia zostały podzielone tak, tak naprawdę na cztery zakładki. To są kopie robocze. Tutaj są zapisywane zeznania, tak jak mówiłam, jeżeli w trakcie przerywamy jakąś pracę, zapisujemy jako kopię roboczą, odnajdziemy ją tutaj w tej zakładce. Zeznanie, które wysłaliśmy, zapisywane jest w zakładce wysłane. I ja zachęcam Państwa, żeby sprawdzić status od razu. Pomimo że aplikacja co jakiś czas sprawdza status, natomiast już dla samej pewności, tak żebyśmy wiedzieli, co się stało z zeznaniem, czy zostało prawidłowo przetworzone, powinniśmy zrobić to od razu. W jaki sposób? Wystarczy, że obok numeru referencyjnego klikniemy przycisk status i widzimy, że jest brak wysłanych deklaracji. I nasza deklaracja ma teraz dwie drogi. Może trafić do zakładki wysłane, odrzucone w przypadku, kiedy pojawi się jakiś komunikat błędu i nasze zeznanie nie trafi do systemu e-deklaracje, na pewno zostanie nam zwrócony komunikat co do błędu, co było przyczyną. Nasze zeznanie zostało przeniesione do zakładki wysłane, przyjęte.
I tutaj możemy zobaczyć szczegóły tego zeznania, ale nas interesuje urzędowe poświadczenie odbioru. Klikamy pobierz U P O i już otrzymujemy urzędowe poświadczenie, które stanowi dla nas dowód złożenia zeznania podatkowego oraz daty, kiedy to zrobiliśmy. Jak widzimy tutaj na tym urzędowym poświadczeniu odbioru mamy system testowy deklaracji, tak? Ale Państwo w momencie otrzymania urzędowego poświadczenia odbioru będą mieli, będą mieli w tym miejscu wpisane Ministerstwo Finansów, tak? Druga ważna rzecz. W urzędowym poświadczeniu odbioru widzimy Urząd Skarbowy, do którego wysłaliśmy nasz dokument. Widzimy również identyfikator podatkowy, widzimy, dla jakiego formularza jest urzędowe poświadczenie odbioru i bardzo istotne, widzimy datę i czas wystawienia dokumentu, które stanowi dla nas potwierdzenie, że w danym dniu złożyliśmy zeznanie podatkowe, tak? Takie urzędowe poświadczenie odbioru powinniśmy od razu wydrukować. Ja zachęcam Państwa do oddrukowania i przechowywania przez okres pięciu, pięciu lat.
A za tydzień w naszym poradniku o tym, czy programy do rozliczania się z fiskusem, które dołączane są na płytach do różnych gazet, są rzetelne, rekomendowane przez urzędy skarbowe i nie robią błędów.